Jesteśmy z UPS na zakończeniu roku.
Zapraszamy.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. Ach, to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli takich gór nie da się przeskoczyć, jeśli takich gór obejść nie da się, no to góry, do góry, dziecięca wiara, może nie może porzucać zaraz. Góry do góry, może nie może się doczekać na wielkie plum.
Co tu robić, co tu robić? Niech ślicznie śpiewa, śpiewaj ładnie, no. Prosi mama niedźwiedzica, prosi tata duży miś. No i teraz tato drogi, tato, powiedz mi, czy potrafisz robić to, co my? My tu wiemy. Teraz tato zrób to ty, my tu wiemy. Małe u nas są stoliki, małe krzesła, foteliki i choć wszystko jest serca pań są bardzo wielkie, w żłobku miło czas ucieka, lecz w przedszkole panie bardzo nas kochają.
Ładnie śpiewałeś. W ogóle się śpiewałeś, nagrywałeś się.
Chodź, Jędrula. Chodź, Jędrula. Jędrula, chodź. Chodź zobaczysz, co tutaj jest.
No to góry, do góry, dziecięca wiara, może nie może
A teraz z Tesią idziemy na super zabawę.
Góry, do góry, może nie może się doczekać, nie może się doczekać. No to góry, do góry, dziecięca wiara, może nie może porzucać zaraz. Góry, do góry, może nie może się doczekać.
To wejdź nogami. Chyba można, co?
Wpadniesz?
Chodź, sukieneczkę nałożymy.
Ja nie wiem. Coś tu się pochowało.
Nie wiem, czy tutaj coś jest.
Jakieś piękne skarby?
Chyba więcej takich miseczek.
Krowę, krowę i osioła.
Osiołka!
A niedźwiedź!
Jest, super!
To przecież pojechał, tak?
Tak, jak tam było na wycieczce?
Fajnie i zrobiłem. I jeszcze zrobiłem sówkę.
Sówkę?
Tak.
No, Filipcio dzisiaj był na wycieczce, a teraz idziemy do Pysi na zakończenie roku żłobkowego. Tak? No dobra, to szybko. Fiu! Cześć, dotarł do nas Filip. Piątka. Piciu?
All the Lotus in the house. Dov'è la festa? Polkaholika!
Proszę, Niuniu.
Go Volks! Polkaholika! All the Lotus in the house. All the Lotus in the.
Day 2.
Zapraszam na moje zakończenie. A jak autokar jeździliśmy na wycieczkę.
Tomorrow.
Teraz zapraszamy do Filipa na zakończenie roku.
Akacje, dojrzałe truskawki, pora na a gdy skończą się wakacje, jakże się cieszę. Wakacje, będzie wspaniale, będzie bajecznie. Kiedy wakacje miną wspaniale, będzie bajecznie. Kiedy wakacje miną bezpiecznie. Bezpiecznego nie wiem, jak był miły, o tym nie pogadam. Idę i gdzie mieszkam, to nie jego sprawa. Pomysł na główkę, idą wakacje. Będzie zabawa, będą atrakcje. Będzie wspaniale, będzie bajecznie. Kiedy wakacje.
Mamy również dla pani Agnieszki Kalwarczyk. Dziękujemy za wszelką pomoc, wsparcie i przynosiła pani dla dzieciaczków różne rzeczy.
Dziękuję bardzo.
Kartony przychodziły gadżetów. Dla pani Ewy.
Hejo! Hejo! Pokaż dyplom.
Myszki, chodźcie jeszcze do pani Kasi.
Wow. Pokaż ten bilet do Aksamitek. Tu mamy bilet do Aksamitek. Pamiętaj, żeby go wziąć we wrześniu. Słyszysz? Słyszysz, Filip? Filip, pamiętaj!